Cześć, witam na swoim kanale. W tym filmie pokażę Wam, jak ciąć młodą morelę. Jak widzicie, moja morela rozrosła się w każdą możliwą stronę, ale teraz po zbiorach owoców można już wykonać cięcie, więc jeżeli jeszcze Wy nie cięliście, to zachęcam do wykonania tej pracy. W tym filmie pokażę Wam, jak ciąć młode morele, żeby uformować ładną koronę. Ta morela była posadzona w zeszłym roku i nie była przycięta, dlatego też dół wygląda na bardzo zarośnięty i musimy o nią zadbać. Na początek usuwamy wszystko, co jest w odległości około pół metra od ziemi. I tutaj nie ma co się obawiać, że ogołocimy pień drzewa, zostawimy go pusty. Za chwilę to, co utniemy na dole, będziemy mieli o wiele więcej u góry. Tak, tutaj rośnie, zaczęła wypuszczać również z miejsca, w którym była, na czym była z piętki szczepiona, więc do tego będzie potrzebny większy sekator, to zaraz po niego pójdę. I tak, morele tniemy przy użyciu odkażonych nożyc, odkażonego sekatora, ponieważ jest ona bardzo wrażliwa na choroby. Jeżeli Wam się jakieś gałęzie są słabe, patykowate, słomkowate, przepraszam, jeżeli rosną do środka, to wszystko obcinamy, tego wszystkiego się pozbywamy, tak żeby te gałęzie się nie krzyżowały, a żeby dostarczyć tutaj jak najwięcej światła. Sposób cięcia moreli również zależy od tego, co Wy chcecie osiągnąć. Czy ona ma rosnąć kolumnowo, czy ma rosnąć bardziej tradycyjnie jak brzoskwinie, taką literkę U. Jak widzicie, ja tutaj buduję całkiem nową koronę. Przewodnik, skrócimy go nad około 2 metrach, bo ja nie chcę, żeby ta morela rosła mi jakoś bardzo wysoko. Tych miejsc nie obcinajcie, bo tutaj widać już pączki, które będą owocowymi, więc lekko je tylko przytniemy. Musimy zostawić coś, żeby mieć po prostu jakieś owoce w przyszłym roku.
Obcinamy wszystkie gałązki, co się duplikują. Cięcie wykonujemy maksymalnie blisko korony, blisko gałęzi, przewodników, żeby jak najmniej miejsca zostawić na powstanie choroby. No i mamy morelę przyciętą. Nie jest to trudne zajęcie, nie jest to ciężkie. Teraz wszystkie miejsca cięć należy zabezpieczyć maścią ogrodniczą i czekamy do wiosny. Wiosną czy też późną zimą możemy przyciąć, jeszcze poprawić coś przy drzewach. Teraz już nie wykonujemy cięcia, ponieważ już dość dużo wycięliśmy, już jest korona prześwietlona, już jest o wiele lepiej to wygląda. Tak zostawiamy morele do przyszłego roku. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Zachęcam do subskrypcji, do komentowania, do lajkowania i do oglądania innych filmów. Na razie, cześć.